Witam wszystkich. Jaka jest różnica między słyszeniem a słuchaniem? W słowniku przeczytamy, że słyszeć to odbierać wrażenia dźwiękowe. Słuchać natomiast to świadomie odbierać wrażenia dźwiękowe. Zachęcam do wysłuchania utworu. Czy ktoś z Was się kiedyś zastanawiał, że przeżywszy słuszny życia kawał, można się jeszcze czegoś nauczyć? Ciężko sprawę dopuścić do siebie, iż skroń siwieje, a człowiek nie wie, głową raz jeszcze musi poruszyć. By dać przykład, niech będzie persona, która życiowo jest doświadczona, ale ma kłopot słuchając ludzi. Choć z jej uszami jest po Bożemu, laryngolog nie widzi problemu, jednak się ona czymś bardzo trudzi. Gdy ktoś coś mówi, to słyszy słowa, ale powtórzyć nie jest gotowa, mimo czystego schludnego ucha. Powód tego jest całkiem banalny, fakt to w ogóle niezaprzeczalny, że tylko słyszy, wcale nie słucha. I chyba wszyscy czujemy sami, że pomiędzy tymi pojęciami różnica jest jak stąd do Krakowa. Do słyszenia jest ucho konieczne, do słuchania zaś rozum bezsprzecznie, zaangażuj, byś rozumiał słowa.